Dzień dobry. Mamy dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Obiecałam Wam, że opowiem Wam trochę o powstaniu Trafnego Ziółka. Jest to też taki, ten filmik jest takim prezentem dla mojej Krystyny, dla mojej cioci Krystyny, która to ona właśnie wymyśliła nazwę Trafne Ziółko. Wytrwale zostałam ja w tym wszystkim. Pomocników było wielu, ale jakoś nie, nie było nam po drodze. Nie, urodzinowo, imieninowy, także Krystyna, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. No i o czym dzisiaj Wam chciałam opowiedzieć i pokazać, bo tych materiałów przygotowałam sobie sporo i tak o każdym coś opowiem. Tutaj jest y, od prezydenta, już Wam to nieraz pokazywałam, robiłam zdjęcie y, w dwa tysiące osiemnastym. Wtedy Andrzeja Dudy nie było na tym spotkaniu, jak byłam w Belwederze. Y, zaraz mi się chyba ręce zaczną trząść. <laughs> Nie było, nie było Andrzeja Dudy, bo był w Stanach. Podpisywał, podpisywał swoje ustawki, ustawki, o czym ja wtedy jeszcze nie wiedziałam. Nie byłam tak w politykę wkręcona, nie, nie zaczęłam takich działań jak obecnie. Myślałam, że to są ludzie, którzy chcą dla mnie dobrze, którzy po prostu mają związane ręce i tutaj tak naprawdę to też sami, sami walczą o to y, dobro dla rolników. Okazało się inaczej. Także tutaj widzicie podpis, podpis. No. I jakie to są dokumenty, skoro te podpisy, podpisy są jakie są. Będę to sobie odkładać, żeby po prostu mieć miejsce na kolejne. Tutaj jest Brwinowo, gratulacje, gratulacje od pana dyrektora. Tutaj jest już wiarygodny podpis, można powiedzieć, że wiarygodny. Tutaj mamy gratulacje przysyłane. Wielkopolska, marszałek, marszałek, marszałek. Ja Wam chcę zwrócić uwagę na to, ile na to wszystko idzie pieniędzy. Ja już o tym mówiłam, żeby do mnie tego nie przysyłali. Nie przysyłali, bo to jest kłamstwo.
Widzicie tych ludzi? Wszędzie, wszędzie tylko fotki, wszędzie tylko reklama. Reklama. No i tutaj tarcza, tarcza antykryzysowa dla, dla rolnictwa. Tak naprawdę nie wydarzyło się nic. Tutaj jest materiał, który otrzymałam w Brwinowie, na stoisku, jak stałam, jak stałam w Brwinowie. Po prostu panie chciały wywiad ze mną przeprowadzić i przeprowadziły ten wywiad. Przeprowadziły ten wywiad. Oczywiście nie wszystko było powiedziane, co ja chciałam powiedzieć. No wyraziłam zgodę, no bo co? Mam inne wyjście, no walkę toczę swoją dalej. No i jedyne co, to mogę później pokazywać, jak kłamią. Jak kłamią, jak wszystko. Tutaj jest talerz z moimi ziołkami. Jak kłamią, jak manipulują ludźmi. Tych materiałów widzicie, innowacja rolnictwa, to jest, nie wiem, z piętnastego, z czternastego roku. Centrum Doradztwa Rolniczego, wsparcie, innowacja. I, i nikt nie chce polskie zioła. Rozumiecie to? To było polskie zioła. Jeszcze może, może się zatrzymam. Tutaj Brwinowo. Proszę, to była moja, to była moja nagroda, rozumiecie? To była nagroda, nagroda. Polskie sma-, Polska smakuje, deseczka. Używałam, już tego nie używam, bo po prostu jestem, jestem na nich bardzo zdenerwowana, więc jest to schowane, schowane i nie używam tego. Tutaj jest przegląd nauk o zdrowiu. Do tego wrócę, do tego wrócę, do tego wrócę. Tutaj widzicie, jak odbywają się te szkolenia. Ja Wam pokażę, jak to się odbywa. Karteluszków się nadrukuje, nadrukuje się tego. Tak. I to jest, to jest o, coś tam się napisze, yy, stanie się przed ludźmi, trochę się pogada, poopowiada. Yy, najlepszym tym jest, jak się umie język łaciński, nie? Który jest językiem martwym. Teraz wprowadzą go na nowo, no bo tak naprawdę to nie mamy kiedy się tego dokładnie nauczyć. Jest to taki, no, hmm, Szok, taki dzień za dniem leci. Nie potrafimy zapanować nad sobą, nad swoimi czasami emocjami, nad tym, jak życie nam ucieka. A tutaj wprowadza nam się język za językiem. Angielski to jest po prostu, angielski jest językiem międzynarodowym, się twierdzi. Druga część twierdzi, że rosyjski jest taki międzynarodowym. No i łacina. Po łacinie, jak ktoś umie coś powiedzieć, to on już po prostu błyśnie, błyśnie przed tymi ludźmi, przed kamerami. Wtedy, wtedy ojejku, jaki to jest gość. E, tutaj Wam pokażę, to przyjechali panowie, którzy tą książeczkę przygotowywali, ten cały konkurs. Konkurs. Ja wyraziłam zgodę, zrobili zdjęcia, bardzo się cieszyłam, bardzo ładnie to poszło. Bardzo ładnie to poszło w tej książeczce. Tu jak widzicie są reklamy różnych też, którzy, gospodarstw, którzy wyrazili zgodę. Więc tutaj widzicie, to jest mój surowiec zielarski. O, tutaj jest zdjęcie ziół, które były też pokazywane w szkole. Zabierałam je jakiś czas ze sobą. A tutaj jest pierwsze stoisko w Sierakowie. Bardzo ubogie, bardzo ubogie, ale ja się tego nie wstydzę, bo jest to szkoła, szkoła y, dla mnie i to jest y, po prostu zadowolenie, jak mogłam przejść tyle lat i, i przeżyć to wszystko. Mój ukochany ślaz, który nie chce, nie chce ostatnio rosnąć, nawet y, wymarł ten, co koło domu był, więc nie mam, nie mam, mam trochę nasion nazbieranych, ale nie mam y, nawet odbiorcy na niego. Ze ślazem to było tak, że pojechałam do, do y, Kawonu, tak, do Kawonu, do pana, y, z panem Lisieckim rozmawiałam, jak dobrze pamiętam nazwiska, bo nieraz gdzieś mi tam się to przekręca, także przepraszam, jeśli przekręciłam. I zapytałam, co ja mogę dla was zbierać, bo cały czas chciałam zbierać dla firmy, dla innej firmy. To, że miałam gospodarstwo i już chyba wtedy była nazwa, a może jeszcze właśnie nie. Właśnie nie mogę sobie przypomnieć, także Krystyna, prosiłabym Cię o dokładną datę, gdybyś mi mogła gdzieś tam napisać dokładną datę powstania pomysłu i tej nazwy Trafne Ziółko. Pojechałam do Kawonu i pan powiedział do mnie, że może pani zbierać y, ślaz. No to ja sobie mówię do niego, zasadzę sobie pięć hektarów i, i już, bo co tam? A pan mnie wyśmiał i mówi, pięć hektarów to chyba pani takie małe miasteczko zatrudni do zbierania. Bo wtedy nie wiedziałam, wtedy naprawdę nie wiedziałam, mało wiedziałam o ziołach. I tutaj no miał rację, ja później też sama ze siebie się śmiałam, bo nie miałam ludzi do zbierania. Yy, uwikłałam się w te wszystkie procedury, które tutaj Unia narzuca, yy, w dopłaty, więc kontrola za kontrolą przeszłam. Przeszłam pięć lat, przeszłam tych kontroli, tych certyfikatów. Nieraz pytacie, dlaczego nazwisko Mielnik. No bo to było moje y, drugie nazwisko. Pierwsze to Krakowska. Tak jak widzicie, tych certyfikatów, ten y, tutaj Polskie Centrum Badań i Certyfikatów to jest jednostka, nie sprawdzałam, czy jeszcze jest, ale ci państwo przyjechali wtedy do mnie na pole, wzięli y, sadzonki ślazu i sprawdzili pod kątem pestycydów, czy na moim polu nie były i nie są używane pestycydy. Więc okazało się, że nie są i, i mogłam dalej po prostu prowadzić tutaj ekologiczną, y, cały ten program ekologiczny. Tak jak widzicie, tutaj wprowadzili mnie w błąd. To jest oferta, która przy, szukałam jej kiedyś, ale dzisiaj mi się udało znaleźć, którą mi przysłali, przysłali i sobie przeczytajcie, co tutaj pisze. Nowa jednostka certyfikująca rolnictwa ekologi-, rolnictwo ekologiczne. Współpraca z nami to rozwój i kontakt z klientami na całym świecie. Działamy w sześćdziesięciu krajach świata. No to ja się pytam, jaki ja mam ten kontakt? Jaki ja mam ten kontakt? To jest list. Nie, to jest zaproszenie, bo to jest zaproszenie. Oczywiście widzicie, widzicie jak tu piszę? Wszystko, wszystko możecie sobie, szanowna pani Mielnik. Ja tyle razy wam powtarzam. Jestem zwykłą polską kobietą i te szanowna to wy sobie zostawcie. W certyfikatach byłam te pięć lat. Tak jak byłam w ekologii, tak samo byłam w tych certyfikatach.
Przeszłam też szkolenie na moje, na moje pismo, na moje pismo zrobiono, zorganizowano szkolenie. To szkolenie, o, tutaj macie cenę, jaką trzeba zapłacić za ten certyfikat. Tu są różnego rodzaju kartki, nie będę się nad tym skupiać, bo bardzo długo by to trwało. Tu jest też, tak, to są wszystko, wszystko programy, w które y, stara się wkręcić rolnika. Y, na, moj, na moje pismo, bo jednego roku zbuntowałam się, nie chciałam tego planu, tego planu, po prostu plan produkcyjny, nie chciałam tego im wypełnić i wysłać. To było bardzo długo y, odwlekane. Y, w końcu to tak, wiecie, prosili prawie, błagali, żebym ja to wypisała, y, no bo, bo inaczej nie będę mogła dostać tego certyfikatu. No wypisałam to. Wypisałam i napisałam też list, że nie jestem fabryką. Ja nie potrafię produkować tak, jak sobie tam wymyślą, albo ja wcześniej w styczniu sobie mam ustalić, ile ja czego pozbieram, bo ja nie wiem, czego ja ile pozbieram. Bo tak jak tutaj na przykład dziewanna, w tym roku bardzo jest jej mało, choć starałam się wysiać, żeby było jej dużo. Nie wiem, co poszło nie tak. Nie wiem. Są różnego rodzaju warunki atmosferyczne niesprzyjające ziołom. Także tego nie można przewidzieć. Tutaj jest kontraktacja z Herbapolem, bo jednego roku y, zachciało mi się uprawy rumianku. Zakupiłam w Legutku, nic nie wzeszło prawie. Była susza i na tym moja uprawa rumianku się zakończyła. Była kontrola, było wszystko i na tym się zakończyło. Nic po prostu nie zdziałałam w tej dziedzinie i nie mam rumianku. Nie mam i widocznie na moich polach nie chcę rosnąć, muszę poszukać inne pole, które, które będzie sprzyjające dla rumianku. Yy, ustawa o Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Mam ją wydrukowaną całą. Mam ją wydrukowaną całą, bo tak jak dzisiaj zrobiłam Wam zrzuty ekranu, po prostu non-stop jest to działanie ukrywane. Non-stop, przesunę sobie bliżej tutaj moje ziółka, non-stop jest manipulacja, kombinacja, wszystko po prostu ukrywają.
Polityka jest zakłamana, kłamią na każdym kroku, okłamują Polaków jak mogą. Nas nigdy nie było na żadnym spotkaniu w Hadze w, dwa tysiące, w tysiąc dziewięćset siedemnastym nas tam nie było. Nie było przedstawiciela Polski, bo to zawsze ktoś coś podpisywał za nas. Tak jak teraz Andrzej Duda i jego rząd żydowski, w większości żydowski rząd podpisuje wszystkie ustawki, bo to nie są ustawy nawet, bo tak jak już Wam pokazałam, konstytucja w tym samym dniu, co ją powołali, w tym samym dniu ją odwołali. Więc jaka jest ta wasza konstytucja? To tyle na ten temat. A teraz yy, wrócę do, yy, do yy, wolnych ludzi. Głos zwykłych ludzi. To jest stowarzyszenie, które powstało w Poznaniu z zwykłych ludzi, tak, bo nie wiem co wolnych powiedziałam, zwykłych ludzi, ale z wolnymi ludźmi mają powiązania. I jak byłam w Poznaniu, to otrzymałam taką, taką gazetkę. Taką gazetkę, gazetkę, no nie, no to jest taki, wiecie, taka reklama, <laughs> reklama stowarzyszenia. Byłam w księgarni Sursum Corda. Tak jak Wam powiedziałam po łacinie. Nikt nie wie, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Księgarnia imienia Jana Pawła drugiego. Oczywiście filmik, na którym było nagranie, bo tam wszystko pani i pan y, po prostu y, no, y, nagrywają. Wszystkie te spotkania nagrywają w tej księgarni. To jest malutka księgarnia. Tam trafiłam za sprawą Małgosi z Szamotu, która wcześniej była na spotkaniu. Zrobiliśmy takie w Lipnicy spotkanie i tam się pojawiła Małgosia. I ona mnie po prostu poleciła Karolinie Rosenkę Jurga. To właśnie jest chyba przewodnicząca tego stowarzyszenia. Później od razu skontaktowały mnie z Markiem Odlani, Odlanik, Pawłem Komorowskim. No a oni są połączeni z innymi, z Wirem, z tymi wszystkimi, którzy na wiecach występowali, z Katarzyną Tarnawą, no i wieloma innymi, co już Wam też pokazałam i, i mówiłam o tym wszystkim, co oni zrobili i dlaczego nie chcą ze mną rozmawiać.
Nie chcą rozmawiać, bo tylko chodzi o pozyskanie pieniędzy dla swoich stowarzyszeń. O nic więcej w tym wszystkim nie chodzi. Zbiórki, zbióreczki i nic poza tym. Tak, jeszcze sobie tutaj wypisałam Adam Mazurek, który krzyczał odnośnie tutaj nauczycieli, był, takie wiece były robione, też mnie zablokował, wyrzucił mnie ze swojej strony. Doktor Katarzyna Bros-Walderdorf. Powiedzcie mi, skąd ci ludzie się wzięli i skąd ich nazwiska pochodzą? Bo to mnie czasami zastanawia też. Też oczywiście nie chcą ze mną rozmawiać. Nie chcą ze mną rozmawiać. No i, a, jeszcze przygotowałam sobie ulotkę. Ulotkę sobie przygotowałam. Startowałam wtedy do Rady Powiatu. Dlaczego startowałam do Rady Powiatu? Bo wydawało mi się, że radna Honorata Chrobrowska-Ogonowska bardziej jest potrzebna tutaj u nas w gminie, więc ja postanowiłam, no, taką współpracę chciałam zawiązać, wiecie, taką współpracę kobieta z kobietą. No i ja pójdę do powiatu, ona zostanie w gminie. Oczywiście y, pan Mieczysław Kazimierz y, Buda już nie żyje, ale pan Mieczysław znał mnie, no i powiem, że zrobił takie świństwo, że wkręcił mnie razem z Witoldem Maciołkiem, razem z Ryszardem Kazimierzem Skibą. Może pan Skiba to nie był tak bardzo zorientowany, ale teraz to on jest bardzo zorientowany, a nie robi praktycznie nic. Wkręcili mnie na tą listę, bo ja nie należałam do żadnej partii. Cały czas to deklarowałam, że nie chcę się kojarzyć z żadną partią, z nikim nie chcę być kojarzona, bo ja jestem niezależna. No to powiedzieli, że nie mogę startować, bo nie mam pieniędzy, nie mam po prostu tutaj y, całego zaplecza, więc muszę stanąć na jakiejś liście. No i, no i zgodziłam się znowu na to działanie. Yy, zapisali mnie na ostatnim miejscu. Tak naprawdę to był niewielki procent głosów, które otrzymałam ja i ci panowie z pierwszych miejsc. I to, i to zabrał wszystko pan Mieczysław. Pan Mieczysław świętej pamięci, bo już, już po prostu odszedł.
Ale to jest właśnie przykład, jak się manipuluje ludźmi, jak się manipuluje wyborami. Ja nigdy więcej nie pójdę już do żadnego lokalu wyborczego, w którym nadal będą mm, manipulować ci oszuści, którzy są obecnie. Na chwilę obecną bojkot wyborów. Teraz, teraz pokażę Wam coś jeszcze. Skupię się teraz na przegląd. Przegląd nauk o zdrowiu. Byłam, byłam na tym spotkaniu odnośnie szczepień, odnośnie poprawy zdrowia, odnośnie onkologii. Byłam na tym osobiście. Mam nawet potwierdzenie, przysłano mi, przysłano mi na, na y, mojego y, maila. Czasami mi uciekają te słowa. Tutaj mamy fitoterapia chorób wątroby i pęcherzyka żółciowego. Widzicie tego oszusta? Pytam się, kogo on wyleczył. Napisał publikację. Kogo wyleczył? W jakiej klinice odbywały się jego badania? Ja oczywiście zgłosiłam, zgłosiłam wszystko na policję, do Krosna. Nie ma efektów żadnych. Nikt nikogo nie pociąga do odpowiedzialności. Wczoraj, wczoraj tutaj mm, też pani Irena Matławska, moja y, profesor, która, z którą miałam wykłady na zielarstwie i jak chodziłam jako technik farmacji, jak się uczyłam. Wczoraj przeczytałam, więc po prostu mi szczęka opadła. Ja się pytam pani Ireno po raz kolejny, czy saszetki skrzypu się gotuje? Pani jako wymagający profesor, jak uważa? Jak pani uważa? To, co przeczytałam na końcu, sekcja fitoterapii. Jestem członkiem, cytuję, cytuję panią Irenę, jestem członkiem grupy eksperckiej do spraw farmakognozji przy Urzędzie Rejestracji Produktów Leczniczych, Wyrobów Medycznych i Produktów Bio... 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 pro, teraz mnie po prostu, widzicie, zacięło. No nieważne. Członkiem zarządu sekcji fitoterapii Państwowego Towarzystwa Lekarzy, w nawiasie skarbnik biobójczych, produktów biobójczych.
Czasami bardzo się denerwuję na to wszystko, także wtedy, wtedy zaczynają mi takie włączać się no, blokady, do czego ja potrafię się przyznać. Czło-, wracam do pani Ireny. Członkiem Polskiego Towarzystwa Farmaceutycznego i sekcji historii, historii farmacji, a od dwa tysiące dwudziestego pierwszego pełnię funkcję redaktora prowadzącego kwartalnik Postępy Fitoterapii, będącego organem sekcji fitoterapii Polskiego Towarzystwa Lekarzy. To ja się pytam, jakie są te postępy w tych suplementach, które bardziej ludziom szkodzą niż pomagają? Dlaczego nie piszecie i nie mówicie o surowcu zielarskim, którego nie ma na rynku polskim? Dlaczego o tym w tych kwartalnikach i w tych swoich publikacjach nie piszecie? Dlaczego nie wrócicie do tych książek? Dlaczego nie wrócicie do tych leków? To przez was zostało zniszczone całe zielarstwo polskie. Dlaczego lekarzy nie uczy się ziół? Nie uczy się z tej książki wszystkich chorób. Są opisane wszystkie choroby, jak można je usunąć za pomocą ziół. To jest też książka, którą będę polecać. To właśnie na zielarstwie dowiedziałam się o doktorze Aleksandrze Ożarowskim. Na chwilę obecną te książki nie są wznowione, produkcje nie są wznowione, no dobrze, no, yy, yy, wydania, wydania tych, tych książek nie są wznowione. Wstydzicie się. Jak tylko zmarł pan profesor, przestaliście o nim mówić. I od razu upadł Herbapol. Został podzielony na różne rejony, na różne, tutaj jest Lublin, jest Wrocław i swoje laboratoria. Tak samo pan Angielczyk, swoje laboratorie, laboratorium, w którym co tam badacie. Ciągle będę to powtarzać. Jedno niezależne laboratorium. I bojkot wyborów.
Język polski nie jest łatwym, ale to zagraniczni y, turyści, którzy przybywają do nas, o emigrantach już nie wspomnę, to oni mają obowiązek nauczyć się polskiego. Płynnie mówić, płynnie czytać. Z pisaniem może być trochę gorzej, bo tutaj wprowadzono te U zamknięte, U otwarte, Ż z kropką, R Z. Raz piszemy tak, drugi raz piszemy tak. To jest celowe działanie, by Polak po prostu czasami się pogubił w tym wszystkim. A żydostwo ma czas. Ma czas to wszystko, bo przecież oni są zawsze na tych właściwych miejscach obsadzeni. Oni nie pójdą do fizycznej pracy, bo są przygotowani do innych działań. I tym, i tym tutaj słowem kończę. Kończę filmik, bo już bardzo długo, długo Wam tutaj opowiadam. Pierwsza ususzona dziewanna i, i jestem jedynym producentem prawdopodobnie. Nic mi nie wiadomo o innych producentach, którzy zbierają dziewannę, którzy zbierają płatki maku, którzy zbierają haberek, którzy robią liście wiśni oksydowane, utleniane. Jest to proces utleniania, a utylizację zrobimy już niedługo. Wszystkiego dobrego, miłej niedzieli Wam życzę, miłego tygodnia. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.